Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu i zapraszam znowu na taką szybką dekorację wielkanocną. Mam tutaj taką doniczkę czarną i tu do niej włożę papier do pieczenia, bo nie miałam nic innego akurat, żeby troszeczkę wypełnić, bo chcę włożyć taki podstawek, w którym będę mogła mieć trochę wody i on mi teraz, wiecie, z wysokością pasuje. Tutaj, o, muszę przynieść mój dyngus, ostatnia już gałązka. Tu już spróbowałam sobie uwić, ale mi się rozplątało. Upleść, uwiść, jak to się nazywa w ogóle. I teraz pleciemy, pleciemy. Ja się spieszę, bo już muszę obiad robić. To jest moja chyba siódma dekoracja, czy szósta, siódma chyba. I teraz myślałam, żeby położyć to gniazdko, bo ja tak w sumie nic nie mam z ptaszkiem. Ale myślałam też, żeby przymocować właśnie te. Już zaraz przyniosę wykałaczki. Tu znalazłam wykałaczki. Ucinam na pół. Wbijam w cebulkę. To jest takie, powiem Wam, że to jest takie typowo duńskie. Oni to często tak robią i zawsze robili. I zawsze ja miałam tak, że o, przekuwają, ale to nic się nie dzieje. Ja wtedy po dekoracjach sadzę do ogrodu i to w ogóle nie ma żadnego problemu. To, co miałam włożone, wyciągnęłam jednak, bo w inny sposób robię tą dekorację, także to nie miało za bardzo sensu, żeby... I teraz wystarczy tylko spryskać tym spryskiwaczem z wodą te cebulki i one będą takie, że aż wypuszczą. Bo one nie potrzebują aż tak dużo wody, bo wtedy będą, no jak cebulka będzie gniła, także to w ogóle nie ma problemu.
I to będzie już jedna chyba z ostatnich dekoracji, bo już muszę obiad robić, a jak już zacznę obiad robić, to znaczy, że też zacznę sprzątać, a jak znaczy, że sprzątam, to znaczy też, że pochowię wszystko na miejsce, te dekoracje i nie będę <laughs> chciała już ich znowu wyciągać dopiero za rok. Także to chyba będzie jedna z tych ostatnich dekoracji, już Wam pokazuję.